Wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabrikiem. Tu klikamy na ten szary przycisk Download Installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabric API. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji 1.17.1 i klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Mod Menu. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co jest zainstalowane w naszym Minecrafcie. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy właśnie moda Mo' Structures i zjeżdżamy sobie w dół i szukamy wersji 1.17.1 i klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i gdy już mamy pobrane te wszystkie pliki, to możemy instalować. I co robimy? Naciskamy na klawiaturze jednocześnie klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i pojawia nam się okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent, klikamy OK, pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft i wchodzimy do niego. I w folderze .minecraft szukamy folderu versions i wchodzimy do niego. I w folderze versions sprawdzamy, czy mamy folder 1.17.1. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy sobie uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji 1.17.1, to wtedy tutaj nam się stworzy właśnie ten folder. No i jak już mamy ten folder, to możemy instalować i instalujemy najpierw Fabric Installer, nie Fabric API, nie mylić, proszę. Zatem klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Fabric Installer i czekamy chwilkę. I pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, ponieważ tu już jest wybrany jeden Minecraft wersja Minecrafta 1.17.1, zatem tutaj nie musimy nic zmieniać. Klikamy Install i po chwili mamy z sukcesem zainstalowane. Klikamy OK, zamykamy to okienko i jak widać w folderze Versions stworzył nam się nowy folder Fabric 1.17.1. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy profil z Fabrikiem. Po czym klikamy Play, zaznaczamy tutaj, klikamy znowu Play i czekamy, aż nam się zainstaluje cały Fabric i pojawi się strona startowa gry.
No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Fabric jest zainstalowany. Na razie nic z tym nie możemy zrobić, zatem wychodzimy z gry i instalujemy pozostałe pliki, czyli znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent. Jak tak, to OK, jak nie, to wpisujemy, klikamy OK. Pojawia nam się folder roaming, wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Fabrikiem. To wtedy właśnie tutaj w folderze .minecraft stworzył nam się folder mods. Zatem wchodzimy do niego i zaznaczamy pozostałe pliki i przerzucamy je właśnie do tego folderu mods. Mamy je tutaj wszystkie trzy w folderze mods, jest zainstalowane. Zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, wchodzimy w zakładkę Mods. Zakładkę Mods mamy <laughs> dzięki modowi mod menu. No i jak widać, jest zainstalowany mod mod menu i jest również zainstalowany mod Mo' Structures. I tutaj jest krótki opis. OK, wychodzimy z tego i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player, survival, normal. Zezwalam na cheaty, żeby na przykład móc latać. Więcej opcji świata, bonusową skrzynkę, bo czemuż by nie. OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nowy świat. Hura, hura. Co tam jest? Tam może jest coś. No i struktury, które mogą nam się stworzyć. Na ogół w okolicach spawnu, w miarę blisko spawnu się tworzą, aczkolwiek jak się zespawnowaliśmy na takiej wysepce, to nie wiem, czy nam się tutaj coś w okolicy stworzyło, ale przelecimy się, zobaczymy. Zatem game mode creative. OK, creative i lecimy. Najpierw chcę zobaczyć, co tutaj jest, bo takie mam wrażenie, jakby coś tu było, ale nie, chyba nic. Nie, nic. Ok, no i jak się tak przelecimy troszeczkę, to może coś znajdziemy. A co tutaj jest?
Też nic to, a bo to się świecą te, okej. Halo, wylatuj szybciej. Dobrze, to polećmy, może tam jest bardziej stały ląd. Może coś na stałym lądzie znajdziemy. Bo po prostu jak próbowałam to na innym świecie, gdzie się stały ląd od razu był, to bardzo szybko znalazłam strukturę. A tutaj zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Struktury to mogą być różne, i podziemne, i naziemne, i jeszcze napowietrzne, że tak powiem. Oj, to chyba też jest wyspa tylko. Więc nie wiem, nie... O, cicho, tam się zaczyna chyba. O, o, o! Jest struktura napowietrzna. <laughs> O, i coś tutaj też jest. Zaraz sobie zobaczymy. Także mamy strukturę napowietrzną, zwaną dalej balonem latającym. I cóż, i cóż, i cóż, w tym mamy coś tutaj ciekawego? Nie, nic. A w środku? Tutaj? Też nic. Tak po prostu jest struktura. Można wsiąść i sobie popatrzeć, co się dzieje. A kuku, a kuku. <laughs> Okej. Ale jest struktura, jest. Znaleźliśmy, znaleźliśmy, czyli mod działa. A co tutaj mamy za strukturę pod tym balonem? O, o, o. Taką strukturę mamy. Czy ona ma jakiś przód, jakiś tył? To ma chyba nos, tu ma chyba oczy. To chyba powinny być takie jakieś te... Czy coś ma w środku ciekawego? Chyba nie. Nie, tu już jest piasek. Też jest tylko taką strukturą <laughs> zwykłą. Okej, lećmy dalej. O, coś tutaj też jest. Też jest coś. Bo takie coś przy takim biomie to zwykle nie bywa. Okej, lećmy dalej. Coś jeszcze powinniśmy sobie tutaj gdzieś znaleźć. Jest wioska. I cóż, na tej wiosce jest coś ciekawego? Nie ma.
Ale jak widzicie, można znaleźć różne struktury. <clears throat> Jak długo nie będzie można znaleźć, to zawsze można się posiłkować. Dlatego też zawsze włączam możliwość wpisywania komend, bo nigdy nie wiadomo, kiedy nam się może komenda jakaś przydać. Na przykład może nam się przydać komenda locate i tutaj jak zjedziemy, to mamy tutaj właśnie struktury Abandoned Church, czyli opuszczony kościół, balon już znaleźliśmy, Barnhouse, czyli stodoła, wielka piramida, Ice Tower, czyli lodowa wieża, jakaś taka inna piramida, no nie, piramida dżunglowa, jakiś zamek i <clears throat> lighthouse, czyli latarnia morska, jakiś Moai. Moai to właśnie chyba to, co znaleźliśmy pod tym balonem. Pillager Factory, wow, i statek piracki, tawerna, zamek w chmurach, village, wioskowy market, znaczy ten rynek, bazar, wieża i jeszcze coś wulkanicznego. Także jest tu sporo do znalezienia. Co byśmy sobie mogli znaleźć? Zobaczmy taki villager market. Kliknijmy i enter. I 2122 bloki od nas to jest. Ale lećmy sobie zobaczyć. Czyli klikamy T, klikamy na to i OK, enter. Cóż to jest? Zobaczmy sobie. O, o, o. <gasps> Jakież to jest duże. Taki rynek. I cóż, mamy tutaj villagersów. Chroni ich ten. I cóż, oni tu mają coś ciekawego? O, węgiel mają. Hałas robią jak zwykle. Panie, pan coś sprzedajesz? O, spodenki można kupić u niego. A coś tu w skrzynce? O, ryby. No, także jak takie coś się spotka na swojej drodze, to może być fajne. O, wędka. Pan co sprzedaje? Za węgiel emeraldy. A pan? Pan nie sprzedaje, bo pan się musi zatrudnić. Pan rybki. Ale ich tutaj jest. <gasps> Ile dobra tutaj mają w skrzynce nawet.
No, także jak widać, nawet takie ciekawe struktury można tutaj znaleźć. Czy tu można wejść do środka? Można. Jak tu pięknie, jaki piękny dywan. Ach, ach, ach. O, dzień dobry, to was tu jest strasznie dużo. O, o, ile tutaj mają skrzynek pustych? Pewnie któraś będzie pełna czymś zapełniona. Jeszcze wyżej można wejść. Oho. O, dzień dobry. O, tutaj już coś jest ciekawego. Panie, bo pan spadniesz. A tu? O, pyry są. I taki balkon. Dobra, żebyście nie wypadli. O, no pięknie, pięknie. Dobra, to sobie zobaczymy jeszcze jedną, bo jestem ciekawa, jak tutaj było. Locate. I to było, i to było, i to było. Pillager Factory chciałabym zobaczyć. Tadam! I tutaj nas teleportnij, proszę. O, też takie wielkie coś jest, ale tutaj będą pillagery. O, nie ma nic w skrzynce. A tu co tu jest? Oj, tam takie dymy lecą. A tutaj co jest? Schowane pod daszkiem drewno. Okej. Okej, okej. Czy tu można gdzieś wejść? Kto tu chrapie? Mięsiwo jest tutaj. Smoker? A, bo to łazienka chyba jest. No proszę, i się ciemno robi. A tu co jest? Lum. To chyba robi te takie. <laughs> Nigdy nie używałam tegoż. Także jak widać, no całkiem ciekawe są te struktury. Co to się tu pojawiło? Wow.
To było dziwne, słuchajcie, to może jak się dzwonek robi, to się takie coś pojawia? Aha, pokazuje, gdzie oni są. A to tak w normalnym Minecrafcie, czy w tym to jest? Proszę, napiszcie mi, czy to po prostu jest związane z tym modem, czy tak jest w normalnym Minecrafcie, że jak się <laughs> zatrąbi dzwonkiem, to wtedy się właśnie takie coś pojawia. Pierwszy raz to widziałam. No dobra, słuchajcie. Mod działa, jak widzicie. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Zapraszam do oglądania moich serii, serii z Minecrafta z modami Solo 5 oraz serii z Sims 4 Dynastia Piastów. Tam się właśnie urodziło drugie dziecko pierwszego pokolenia Piastów, także zapraszam, zapraszam. No i jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam na kanał Craftstones'a. A tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.